Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale. W tym odcinku dowiecie się, jak zminimalizować zwroty na Amazonie. Zwrot towaru. Nie jest to hasło, które budzi w nas jakieś przyjemne odczucia. A dlaczego? Bo zwroty kojarzą się nam najczęściej z bardzo zawiłą polityką. Tu trzeba coś wypełnić, odpowiednio nadać, trzeba też na to poświęcić trochę więcej czasu i jeszcze do niedawna rzeczywiście właśnie tak wyglądała ta polityka zwrotów na Amazonie. Na szczęście całkiem niedawno, bo jeszcze w tym roku, Amazon udostępnił sprzedawcom nowe narzędzie do analizy zwrotów. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, czyli jak zmieniła się polityka zwrotów Amazon dla sprzedawców FBA. Jeśli jesteś sprzedawcą FBA, to nie musisz się totalnie niczym martwić, ponieważ nic się tutaj nie zmieniło, jeśli chodzi o obsługę zwrotów produktów. Amazon przetworzy wszystkie zwroty za Ciebie, zajmie się całą komunikacją z klientami, a także gdy użytkownik zwróci konkretny przedmiot, otrzymasz powiadomienie e-mailem, a Amazon odliczy koszt od Twojego salda. Co w takim razie zmieniło się w polityce zwrotów Amazona? Otóż odpowiedź jest całkiem prosta. Użytkownicy FBA otrzymali dostęp do nowych narzędzi, które służą do monitorowania i kontrolowania zwrotów. Od marca tego roku użytkownicy FBA mogą uzyskać dostęp do nowego narzędzia, które nazywa się Return Insight. W ten sposób można wyświetlić wskaźniki zwrotów przy użyciu różnych filtrów. Między innymi znajdziecie wśród nich takie filtry jak zwrócone jednostki, procentowa stopa zwrotu, kategoria zwrotu produktu, ramy czasowe zwrotu, przyczyny zwrotów i zwroty według ASIN-ów. Co dzięki temu zyskujecie? Przede wszystkim dostęp do danych. Dostęp do danych, które dotyczą zwróconych towarów. Dzięki temu będziecie mogli ocenić jakość produktów, listingów produktowych i wprowadzić zmiany, które mogą spowodować zminimalizowanie zwrotów. Jak więc wygląda polityka zwrotów dla sprzedawców FBM? Zazwyczaj Amazon wymaga od sprzedawcy FBM zapewnienia 30-dniowego okresu na zwrot z dowolnego powodu. Klient nie musi go tutaj podawać. A dodatkowo klient musi otrzymać zwrot pieniędzy w ciągu 2 dni od otrzymania zwróconego przedmiotu. A co więcej, zostaniesz również zarejestrowany w programie Amazon Prepaid Return Labels. Ale wiadomo, istnieją też pewne wyjątki. Przykładowo, istnieje możliwość, że niektóre przedmioty, jak chociażby urządzenia elektroniczne, niekoniecznie podlegają zwrotowi. Kolejna rzecz to sam fakt, że polityka zwrotów może się różnić nieco w zależności od kraju czy regionu geograficznego.
I w takich sytuacjach Amazon może wysłać Ci prośbę o zwrot, która będzie wymagała manualnej weryfikacji. Innym przykładem może być też sytuacja, gdy sprzedawca ma możliwość naliczenia opłaty za ponowne skompletowanie towaru, jeśli klient zwraca produkt. Zazwyczaj dzieje się to w przypadku, gdy klient zwraca produkt po upływie 30-dniowego okresu zwrotu. Może to również mieć miejsce, jeśli dany przedmiot został zwrócony uszkodzony, nadmiernie zużyty, wadliwy lub różni się w inny sposób od stanu pierwotnego. Kolejnym nurtującym pytaniem jest z pewnością sam fakt, czy klient w ogóle może otrzymać zwrot pieniędzy bez zwracania przedmiotu. I tutaj możecie się zdziwić, bo rzeczywiście istnieje taka możliwość. Nazywana ona jest zwrotem bez konieczności odesłania towaru. Mamy tutaj kilka powodów, dla których Amazon może na to zezwolić. Wchodzą tutaj w grę wysokie koszty wysyłki, niska wartość produktu, trudności w ponownej sprzedaży, uszkodzony lub wadliwy towar. Ciężko jest przewidzieć taką sytuację, bo tutaj rzeczywiście Amazon podejmuje takie decyzje bardzo indywidualnie. Dodatkowo Amazon może dokonać zwrotu pieniędzy, nawet jeśli nie otrzymasz produktu, ani nie będziesz wiedział, co się z nim stało. Jest też sposób, aby tego uniknąć. Otóż sprzedawcy FBM mają większą kontrolę nad tego typu zwrotami. Aby temu zapobiec, należy ustawić zasady, które dotyczą takich zwrotów, czyli przechodzimy do zakładki Ustawienia zwrotów w Seller Central i tam modyfikujemy kategorię, przedział cenowy, czas zwrotów i przyczynę zwrotu. Zdecydowanie spać spokojnie mogą przede wszystkim sprzedawcy FBA, bo tutaj rzeczywiście wszystkim zajmuje się Amazon i totalnie niczym nie musicie się wtedy martwić. Natomiast jeśli okaże się, że produkt będzie uszkodzony, to Amazon sprawdzi, kto ponosi za to winę. Czy kurier, czy pracownicy magazynu, czy może jest to wina klienta. I w przypadku uszkodzenia z winy Amazona, jako sprzedawca otrzymasz zwrot kosztów. Jeśli jednak wina będzie po stronie kuriera lub klienta, to tutaj zwrot kosztów nie będzie Ci przysługiwał. Co w takim razie zrobić, aby zmniejszyć współczynnik zwrotów na Amazon? Skup się na oferowaniu wysokiej jakości produktów, które spełniają oczekiwania klientów. Zapewnij atrakcyjne i dokładne zdjęcia, które pokazują konkretny produkt z różnych perspektyw. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to dostarczenie kompleksowych i łatwych do zrozumienia instrukcji obsługi, które pomogą klientom w prawidłowym użytkowaniu produktu. Udzielaj szybkich i pomocnych odpowiedzi na wszelkie pytania od klientów. Pamiętaj o tym, aby starannie zapakować i chronić produkt przed ewentualnymi uszkodzeniami podczas przesyłki. Natomiast jeśli już rzeczywiście dojdzie do tego, że konkretny produkt zostanie zwrócony, to przeanalizuj i reaguj na przyczyny zwrotów. Działając zgodnie z tymi strategiami, sprzedawcy na Amazonie mogą zminimalizować liczbę zwrotów i przede wszystkim zbudować trwałe relacje z klientami. Jeśli nadal macie jakieś pytania, to zapraszam Was do kontaktu.
W opisie poniżej znajdziecie formularz kontaktowy, który możecie wypełnić, aby uzyskać pomoc od profesjonalistów.